Dyżurnego satyryka niechaj zajmie problem twój, niech satyryk się potyka i za ciebie wiedzie bój. Polak kocha narzekanie, twierdzi, że go niszczy pech, więc panowie oraz panie, o przepraszam, panie i panowie oczywiście, pamiętajcie tylko śmiech, ho, ho. Tylko śmiech nas może uratować.
No witam Państwa na ostatniej, ale to już naprawdę ostatniej prostej, bo dzisiaj w nocy cisza wyborcza. Mi się zdaje, że tę ciszę wyborczą to chyba tylko u nas wymyślili. Nie wiem, czy w jakimś normalnym kraju jest cisza wyborcza. Ja rozumiem, że ciszę wyborczą wymyślono no, za czasów, kiedy ja byłem młody, zdolny i obiecujący, bo wtedy można było zrobić ciszę wyborczą. Były dwa programy w telewizji, gazety były i można powiedzieć, że nie wolno drukować, nie wolno gadać w radio, nie wolno w telewizji. A dzisiaj ja do was teraz mówię, a wy sobie weźmiecie to i jutro obejrzycie. I co? Zgodnie z przepisami popełniacie przestępstwo. Także ja bym, kochani, jeżeli już jutro będziecie oglądali, i dzisiaj jest piątek, ja od razu mówię, jutro lub pojutrze, to bym radził to jakoś tak w domu oglądać, pozasuwać się wszystkie kotary, żeby nikt nie widział, bo sąsiad może donieść. Całe życie mamy tak w naszym kraju, że od donoszenia są sąsiedzi. Tak, to jesteśmy kraj wielkich sąsiadów. Oni się wszyscy interesują tym, co wy robicie, a wy pewno się interesujecie tym, co oni robią, nie? No. Więc lepiej, żeby nie wiedział. A już nie daj Boże słyszał, co, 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 także na słuchawkach słuchać. O. Ideałem byłoby słuchać pod kołdrą. Wleźć pod kołdrę, patrzę, nikogo nie ma i wtedy słuchać. Jeżeli byście dzisiaj tego nie zobaczyli, czyli w piątek. Generalnie ta cała cisza wyborcza odnosi się również do tego, co jest na ulicach, bo y, każdy kandydat narąbał tych całych e, plakatów, jak to się nazywa, tych różnych innych. To, no, kochani, tego jest wszędzie pełno. Chociaż niektóre, nie powiem które, bo nie wiem, komitety wyborcze płacą po dziesięć złotych za zerwany plakat przeciwnika. To tam trochę tego, ale zaraz następni znowu wieszają, bo mają po dziesięć złotych zawieszenie. Czyli biznes szaleje. No i tu jest problem, że w niedzielę idziecie do wyborów i wiadomo, u mnie tu w szkole jest komisja wyborcza. To idę, a tu na lewo i prawo. Ten wisi, tamten wisi, ten wisi, ojejku. No, jak ja sobie tak idę, to może być to coś takiego, że oni mnie tym, tymi plakatami namówią. Czyli już nie jest dla mnie cisza wyborcza. Chciałem zagłosować na tamtego, wiadomo którego. A tu patrzę, a tamten taki ładny. Ojejku, to, to może na tego lepiej. Trzy kroki zrobię, a tu jakie to cudo wisi, prawda? No i o, Czyli oczywiście, że ideałem byłoby, żeby kazali zdjąć to wszystko, ale <laughs> nie ma takiej możliwości. Plus nie da się zamazać takich filmików jak ten, co ja gadam, bo ten YouTube to teraz będzie już szalał. Będziecie mogli za dwa lata obejrzeć, co ja teraz gadam. No ale co jest powodem dzisiejszego mojego? Ja tak gadam i gadam, żeby gadać, ale nie. Powodem jest bardzo, ale to bardzo szokująca sprawa. Jest taka sondażownia jakaś czy coś, nazywa się Business Insider, nie wiedziałem, że w ogóle jest taka. I oni zrobili wczoraj badania i wyszło im, że pan Nawrocki ma więcej niż pan Trzaskowski. Nie za dużo, o zero przecinek siedem procent, ale wyżej. Zawsze było tak, że Trzaskowski ileś tam, a Nawrocki dziesięć przecinek osiem procent mniej. A tu kurczę równo. To ja się zastanawiam, ale jak oni biznes, to może dla biznesmenów to, to dobrze, żeby ten był, a nie tamten. Bo ten to tamten to nie będzie kontrolował tych biznesmenów. Wiadomo, on ma w swojej partii tylu by-, by-, biznesmenów, że oni woleli, żeby na to nie patrzeć, co oni tam robią i robili. A Trzaskowski zacznie o tutaj gdzieś patrzeć po łapach. Jest prawda taka, so, lecą obecnie równo. To jest moje właśnie... I zacząłem się zastanawiać, dlaczego? Jak mówią Niemcy, warum? No bo to musiało coś wpłynąć na elektorat. I co ja widzę? Na Facebooku puścili taki filmik prezesa, nadprezesy, jedynego naszego kochanego, ode mnie młodszy trochę, więc ja mogę tak trochę się do niego <laughs> przymilać. I tenże prezes powiedział, że on, żeby dobrze utrzymać stosunki z Ameryką, to żeby ludzie głosowali na prezydenta Trzaskowskiego. On tak powiedział.
Jarosław Kaczyński jasno mówi, kto zagwarantuje najlepsze relacje ze Stanami Zjednoczonymi.
Żeby te stosunki polsko-amerykańskie były bardzo dobre. To jest prezydent Trzaskowski.
Dziękuję, panie prezesie, doceniam.
No i widzicie, to jest... Ja w pierwszej chwili myślałem, ole się trafiło Trzaskowskiemu, że go poparł. Mało tego, sam Trzaskowski podziękował tu w życiu, bo jeszcze też badają, kogo ludzie słuchają. Tak zwany elektorat negatywny. No i w tym elektoracie negatywnym na pierwszym miejscu jest pan prezes Kaczyński. Więc ludzie mówią, ojejku, jak on mówi, żeby głosować, to mnie. Kochani, to na pewno poparcie pana Kaczyńskiego dużo pomogło panu Nawrockiemu, ale on nawet powiedział przedwczoraj, że on się nie zmienia. Wszyscy się zmieniają, on będzie zawsze taki sam. A ponieważ jego życiorys jest przykładny, to on się w życiu nie będzie zmieniał i dobrze. I jak mądrze wykombinował, bo ja cały czas kombinuję, jak to wyszło, że jemu tak wzrosło popar- poparcie. On poprosił do Zabrza na spotkanie z ludźmi, nie ze sobą, ze sobą, tylko publiką, pana przyszłego prezydenta Rumunii. To, to Rumunia to wielkie mocarstwo i oni mają osiemnastego też wybory.
I ten przyjechał do naszego, jak się wyściskali, jak tylko Rumun z Polakiem potrafi. Ja kiedyś byłem w Rumunii, ale nie, nie spotkałem nikogo takiego, co by mnie tak aż tak chciał ściskać. Jest taka już grupka się porobiła. Węgry, Słowacja, Rumunia i my. Tak ewentualnie chciałby pan Nawrocki. No nie wiem. Prawda jest, że te wszystkie kraje, które wymieniłem z wyjątkiem Polski, to mają jakby krytyczny stosunek do Unii Europejskiej. Że już byliśmy w Unii, skasowaliśmy co się da i po co nam więcej tych pieniędzy? No starczy to już. A teraz co, będziemy dopłacać do nich? Ho, ho. Tak, to jest taka trochę mentalność ruskiego chłopa. Zapytali kiedyś ruskiego chłopa, co on by zrobił, jakby został carem. On mówi, jak to co? Ukradłby dziesięć rubli i uciekł. No, także yy, ja po prostu dziwię się, komentuję, bo od tego jestem. Ale kochani, a wy swoje wiecie i przy urnie powiecie wszystko, wrzucicie, co, co trzeba. Tak jest, jak jest, ale mnie się zdaje, że najważniejsza będzie jednak frekwencja. Tak. Bo jak będzie tyle samo, co było w, dwudziestym, w ubiegłym roku, siedemdziesiąt parę procent, no to już jesteśmy spokojni. Znaczy jesteśmy w ogóle spokojni. Ja zawsze uważam, jak jest duża frekwencja, to jestem spokojny. Bo dużo ludzi wybierze dobrze. A mało ludzi wybierze tak, jak im pasuje, a ta reszta nie pójdzie. Oj, takie. Dlatego, kochani, trzeba iść. Najlepiej to kupić sobie takie klapki na oczy. Ja myślę, że jakaś firma powinna sprzedawać klapki wyborcze. Każdy idzie, ma tak, to i idzie do tego całego, do tej komisji. Żeby nie oglądać tych plakatów na lewo i prawo. Tylko na, na wprost. Na wprost dojść, wejść, dowód pokazać tu i skreślić tego, co chcecie. O. No nie, kochani, no jakoś przeżyjemy tę pierwszą turę. Chociaż była taka idea, żeby nie psuć dzieciom święta dziecka. Jest święto dziecka pierwszego czerwca. No i każdy, było paru takich, mówią, ludzie, niech dzieciaki spotkają się z rodziną, pójdą na lody, albo na jakieś ciastko, albo na karuzelę, bo są. Dzisiaj to wybór jak cholera jest. To żeby pójść z tymi dziećmi i już nie musieć nigdzie chodzić po tych wyborach, bo dzieci się za bardzo nie interesują tym. I taka była idea. No ale teraz to ja widzę, że to będzie ostro. Ale gdyby wam przyszło do głowy, żeby głosować tak, żeby była jedna tura, to nie byłoby głupie. No, to się widzimy, kochani, w niedzielę przy urnach. A następny mój taki felieton to dopiero chyba w przyszłym tygodniu.
Wybierzcie dobrze, ale wcześniej wybierzcie też panią Steczkowską, bo to wolno. Nie wiem, czy Polak może głosować z Polski, ale macie tylu znajomych za granicą. Teraz telefon nic nie kosztuje. Dzwoni się do Unii Europejskiej. Gienek, parlez-vous français? No, to masz teraz głos, musisz sprechen Sie Deutsch, głosować na naszą. No i to wtedy może, może akurat y, pani też Steczkowska. Jedne wybory w sobotę, drugie w niedzielę, ale nam się trafiło. A potem jakoś będzie. No, u nas zawsze jest jakoś. Wszystkiego dobrego.